Rozmawiałam z nim. Tych dzieł nie będzie nam dane zobaczyć.
To po co to wszystko?
Dla świata.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanały YouTube Pozwólcie ukochać się Bogu i Damian 4433 przedstawiają Historię obrazu Jezu ufam Tobie. Odcinek 4. Czytają Iwonna Teresa i Damian. Opracowanie graficzno-muzyczne Damian 4433. 29 kwiecień 1935 rok. W przeddzień wystawienia tego obrazu byłam z naszą matką przełożoną u naszego spowiednika. Kiedy zeszła rozmowa na temat tego obrazu, prosił spowiednik, ażeby która z sióstr pomogła uwić wianków. Matka przełożona odpowiedziała, że siostra Faustyna pomoże. Ucieszyłam się tym niezmiernie. Kiedy wróciłyśmy do domu, zaraz zajęłam się przygotowaniem zieleni i przy pomocy jednej z wychowanek zawiozłyśmy zieleń. Jeszcze pomagała jedna osoba, która jest przy kościele. O godzinie 7 wieczorem było już wszystko gotowe, już obraz był zawieszony. Jednak zauważyły niektóre panie, że się tam kręciłam, bo na pewno więcej przeszkadzałam, aniżeli pomagałam. Więc na drugi dzień pytały sióstr, co to za piękny obraz i co za znaczenie ma. Na pewno siostry będą widziały, bo wczoraj jedna z sióstr ubierała. Siostry mocno zdziwione, ponieważ o tym nic nie wiedziały. Każda chciała go zobaczyć i zaraz padło na mnie podejrzenie. Mówiły, siostra Faustyna na pewno wie dobrze o wszystkim. Kiedy mnie zaczęto pytać, milczałam, ponieważ prawdy powiedzieć nie mogłam. Milczenie moje było powodem do większego zaciekawienia ich. Podwoiłam swą czujność, ażeby nie skłamać, ani prawdy nie powiedzieć, ponieważ nie mam pozwolenia. W ten czas zaczęto mi okazywać niezadowolenie i otwarcie wymawiano mi, jak to może być, żeby ludzie obcy wiedzieli o tym, a my nie.
Zaczęły się różne sądy nade mną. Cierpiałam wiele przez 3 dni, ale dziwna moc wstępowała w duszę moją. Cieszę się, że mogę cierpieć dla Boga i dusz, które dostąpiły miłosierdzia Jego w tych dniach. Widząc tak wiele dusz, które w tych dniach dostąpiły miłosierdzia Bożego, niczym sobie poczytuję trud i cierpienie, chociażby największe i chociażby miały trwać do końca świata, ponieważ one mają koniec, a dusze, które się przez to nawróciły, są uratowane od mąk nieskończonych. Miałam wielką radość, widząc innych powracających do źródła szczęścia na łono miłosierdzia Bożego. W pewnej chwili, kiedy był ten obraz wystawiony w ołtarzu na procesji Bożego Ciała, kiedy kapłan postawił Przenajświętszy Sakrament i chór zaczął śpiewać, wtem promienie z obrazu tego przeszły przez hostię świętą i rozeszły się na cały świat. Wtem usłyszałam te słowa.
Przez Ciebie, jako przez tę hostię, przejdą promienie miłosierdzia na świat.
Po tych słowach głęboka radość wstąpiła w duszę moją. Kiedy wyjechał nasz spowiednik, ksiądz Michał Sopoćko, ja w tym czasie spowiadałam się u arcypasterza, u arcybiskupa Romualda Jałbrzykowskiego. Kiedy mu odsłoniłam swą duszę, otrzymałam taką odpowiedź.
Córko moja, uzbrój się w wielką cierpliwość. Jeżeli te rzeczy od Boga są, to czy wcześniej, czy później dojdą do skutku. I proszę być najzupełniej spokojna. Ja cię, córko moja, dobrze w tych rzeczach rozumiem. A teraz co się tyczy opuszczenia zgromadzenia i myśli o innym. Tego nawet proszę nie przypuszczać do myśli, bo inaczej byłoby to pokusą ciężką, wewnętrzną.
Po skończonej spowiedzi rzekłam do Pana Jezusa: czemuż mi każesz pełnić te rzeczy, a nie dajesz możliwości ich wypełnić? Wtem ujrzałam Pana Jezusa po Komunii Świętej w tej samej kapliczce, gdzie się spowiadałam, w takiej postaci, jak jest namalowany w tym obrazie. Powiedział mi Pan:
Nie smuć się. Dam mu zrozumieć rzeczy te, które żądam od ciebie.
Kiedy wychodziłyśmy, arcypasterz był bardzo zajęty, ale kazał się wrócić i chwilę zaczekać. Kiedy weszliśmy z powrotem do kapliczki, usłyszałam w duszy te słowa.
Powiedz to, coś widziała w tej kaplicy.
W tej chwili wszedł arcypasterz i zapytał, czy nie mamy mu co do powiedzenia. Jednak, chociaż miałam nakaz powiedzieć, nie mogłam, dlatego że byłam w towarzystwie jednej z sióstr. Jeszcze jedno słowo ze spowiedzi świętej. Wypraszać miłosierdzie dla świata jest to wielka i piękna myśl. Niech siostra się modli wiele o miłosierdzie dla grzeszników, ale czynić to w klasztorze własnym. 27 października 1935 rok. Dziś święto Chrystusa Króla. W czasie mszy świętej modliłam się gorąco, by Jezus był królem wszystkich serc, aby łaska Boża błyszczała w każdej duszy. Wtem ujrzałam Jezusa, jako jest namalowany w tym obrazie, i rzekł mi te słowa.
Córko moja, największą mi oddajesz chwałę, spełniając wiernie życzenia moje.
W pewnej chwili ujrzałam Pana Jezusa w szacie jasnej. Było to w oranżerii.
Pisz to, co ci powiem. Rozkoszą moją jest łączyć się z tobą. Z wielkim pragnieniem czekam i tęsknię tej chwili, w której sakramentalnie zamieszkam w klasztorze Twoim. Duch mój spocznie w klasztorze tym. Błogosławić będę szczególnie okolicy tej, gdzie klasztor ten będzie. Z miłości dla was oddalę wszelkie kary, które sprawiedliwość Ojca mojego słusznie wymierza. Córko moja, schyliłem serce swoje do próśb Twoich. Zadaniem Twoim i obowiązkiem jest tu na ziemi wypraszać miłosierdzie dla świata całego.
Nie znajdzie żadna dusza usprawiedliwienia, dopokąd się nie zwróci z ufnością do miłosierdzia mojego. I dlatego pierwsza niedziela po Wielkanocy ma być świętem miłosierdzia, a kapłani mają w dniu tym mówić duszom o tym wielkim i niezgłębionym miłosierdziu moim. Czynię cię szafarką miłosierdzia swego. Powiedz spowiednikowi, aby obraz ten był w kościele wystawiony, a nie za klauzurą w klasztorze tym. Przez obraz ten udzielać będę wiele łask dla dusz, a przeto niech ma przystęp wszelka dusza do niego. Córko moja, jeżeli przez ciebie żądam od ludzi czci dla mojego miłosierdzia, to ty powinnaś się pierwsza odznaczać tą ufnością w miłosierdzie moje. Żądam od ciebie uczynków miłosierdzia, które mają wypływać z miłości ku mnie. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim. Nie możesz się od tego usunąć, ani wymówić, ani uniewinnić. Podaję ci trzy sposoby czynienia miłosierdzia bliźnim. Pierwszy – czyn. Drugi – słowo. Trzeci – modlitwa. W tych trzech stopniach zawiera się pełnia miłosierdzia i jest niezbitym dowodem miłości ku mnie. W ten sposób dusza wysławia i oddaje cześć miłosierdziu mojemu. Tak pierwsza niedziela po Wielkanocy jest świętem miłosierdzia, ale musi być i czyn. I żądam czci dla mojego miłosierdzia przez obchodzenie uroczyście tego święta i przez cześć tego obrazu, który jest namalowany. Przez obraz ten udzielę wiele łask duszom. On ma przypominać żądania mojego miłosierdzia, bo nawet wiara najsilniejsza nic nie pomoże bez uczynków.
O Jezu mój, Ty sam mnie wspomagaj we wszystkim, bo widzisz, jak maleńką jestem, to jedynie liczę na dobroć Twoją, Boże. 25 październik 1936 rok. Święto Chrystusa Króla. W czasie mszy świętej ogarnął mnie taki żar wewnętrzny miłości Boga i ratowania dusz, że nie umiem tego wyrazić. Czuję, że jestem cała ogniem, walczyć będę z wszelkim złem bronią miłosierdzia. Pali mnie pragnienie ratowania dusz. Przebiegam cały świat wszerz i wzdłuż i zapuszczam się na krańce jego do najdzikszych miejsc, by ratować duszę. Czynię to przez modlitwę i ofiarę. Pragnę, aby każda dusza wysławiała miłosierdzie Boże, bo każdy doznaje skutków tego miłosierdzia na sobie. Święci w niebie wielbią to miłosierdzie Pańskie. Ja pragnę wielbić je już tu na ziemi i szerzyć Jego cześć tak, jako Bóg ode mnie tego żąda. Zrozumiałam, że w pewnych i najcięższych momentach będę sama, opuszczona od wszystkich i muszę czoło stawić wszystkim burzom i walczyć całą mocą duszy nawet z tymi, od których się spodziewałam pomocy. Ale nie jestem sama, bo jest ze mną Jezus. Z Nim nie lękam się niczego. Dobrze sobie zdaję sprawę ze wszystkiego i wiem, czego Bóg ode mnie żąda. Cierpienie, wzgarda, pośmiewisko, prześladowanie, upokorzenie będzie stałym udziałem moim. Nie znam innej drogi za szczerą miłość, niewdzięczność. Taka jest ścieżka moja, wydeptana śladami Jezusa. Jezu mój, siło moja i jedyna nadzieja moja, jedyna miłości. W Tobie jednym cała nadzieja moja, ufność moja nie będzie zawiedziona.